Kurwa, nie wiem, nie widzisz mnie ty.
Nie, nie widzę cię, no nie wiem.
Okulary. Ale chodź do mnie, bo mam blastera.
<laughs> Ja walę, nie miałem ammo, żeby go nawalić. Nie chce mi się przecież.
Telefon ci dzwoni, kurwa, wyłącz go.
No wiem, no co ja ci poradzę?
Wyłącz go.
Mój były partner jest zazdrosny.
Kod kazama pięć w sklepie Fortnite.
Tylko wiesz, ja gram tak w połowie turnieju, tak jak mówiłem.
A, ok.
Bo muszę iść do kościoła.
Ja walę.
Na dwudziestą pierwszą. Do pielgrzymki.
Unlucky.
<laughs> Nie no. Nie żartuję. White'a ma? Pierdalam się w niego.
To jest moje.
Dawaj, zajeb go.
Plecy idzie chyba. Leży.
Nice. Bierz, bierz katanę, bierz katanę, młody.
Okej. No i go dojeżdżamy, nie?
Młody. No, no. On tu jest na mnie, pomóż. Stop.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Ja pierdolę. Weź, wjeb się w niego. Zero. Wjeb się w niego, wjeb się w niego.
Na pewno?
No na pewno, przecież leczy się z nami.
Dobra.
Podmień. No i o to chodzi, nie no.
Dobra, leży. Tu jest misja. Le widzi, widzę chłopa, jazda!
Wiesz, nie no. Aha, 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 rozumiem. Mhm.
<laughs>
<laughs> Kazama.
Dwóch. Lecę im na łeb.
Dobrze, dobrze. Podmieniam.
Krak! Prawie shitona zrobiłem, ale nie zrobiłem. Leży!
Pięknie! Nie, dobra, nie będę się darł.
W boksie!
Trzeci. Cztery.
Zrzucam. On chce pompę wywalić.
Traka ma white ma. White, white.
To jest moje!
czterdzieści white, dead.
Leży.
Nie no, Kazama, ty to jakaś bestia teraz.
Nice. Let's go, gościu. Mówię po prostu.
Odpali, odpali. A nie wiem, gdzieś tu były strzały. O, tam zbierają metal. Dawaj dwoma katanami, jak ci, jak będziesz miał.
Widzę?
Dwie katany.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Masz dwie katany?
Nie! Już.
Dawaj go. Na white.
Uważaj. E, boksie! Uratowałem cię! Leży prawie! Gdzie on jest?
Kazama. Na dole, na dole, kurwa.
Odpłynął.
Kazama, telefon ci dzwoni, kurwa, wyłącz go.
No gdzie on jest? No wiem, no co ja ci poradzę?
Wyłącz go.
Mój były partner jest zazdrosny!
Ja pierdolę.
<laughs> Odbierz telefon, czekaj.
No nie mogę, no dobra, odbieram, to trzymaj.
Szybko, kurwa, idź odebrać! Idź odebrać, idź odebrać!
Halo, <laughs> bo gram. No co?
<laughs> Ja pierdolę, jaki dym tu się dzieje.
Mam kogoś, już gram, stary.
Niech spierdalaj.
Powodzenia. <laughs>
Dobrze, chodź, Kas.
Ja.
Wykrzyknik gra druga.
On, on do rifta poszedł. Rift, rift, rift. Rift.
Bijemy go na rifcie.
Latuję na haja.
Czekaj, Kazama, zejdź, kurwa.
Okej.
Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, bo ja będę już miał tylko, przejmę.
Gdzie jesteś? Bo nie widzę.
No kurwa, okulary załóż.
<laughs> Nie mam. Gdzie jesteś? Bo dostaję mocno. Dobra, chodzę w dół, dół, w dół, w dół.
Kurwa, Kazama, ty odpierdalasz, ty, co ty robisz? Chodź do mnie, bo ja mam...
No ale info, no gdzie jesteś? Bo nie wiem.
No kurwa, nie wiem, nie widzisz mnie, ty.
Nie, nie widzę cię, no nie wiem.
Okulary. Ale chodź do mnie, bo mam blastera dla ciebie, kurwa.
A gdzie jesteś? <laughs>
D, D, D.
Nice? No, no, nice. Idę?
sto?
Nice, idę?
D, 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 kurwa, to dobre, stary.
No, no, nice. <laughs> Idę? Dead? Jeden.
sto trzydzieści.
Jest? Nie.
Nie. sto czterdzieści.
Okej.
Drugi. Pomocy.
Już, już, już. Jestem z tobą.
Pomocy, pomocy, Kazik, Kazik, wjeb się w niego.
Dobra, leży.
Weź, chodź tam, rozjeb, rozjeb to, rozjeb to.
No dobra.
Masz tego, masz emkę, uważaj, wie, musisz go rozjebać. Wyjdź, wyjdź, Kazik.
Okej. Dobra, dobra, spokojnie, zamknij mordę! Pokora!
Zon dużo bije jak coś. Ulecz się, ulecz się.
No nie, proszę, błagam! Nie mów mi!
Nie. Podmieniam ziomka. Dawaj go, dawaj, lecimy.
Dobra, dobra, no, no, no.
Kurwa, na dole, Kazik. sto.
Leży.
No jest pierwszy kill.
Chłop do mnie.
Daj, daj twarde, dawaj twarde, dawaj twarde. Dawaj katana do góry.
No, koło lecę, nie wiem, czy przeżyję. Przeżyłem.
Mogę dać ci to, Kazama, chodź.
Nie, chodź szybko, weź, weź moje bacy.
Macy, ma... Macy, dawaj szybko.
Masz, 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 masz.
Dawaj szybko, wszystko, wszystko, wszystko.
Dałem, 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 dałem. Top cztery, sześć osób. pięć w sumie, bo ja nie żyję. Nie no, duo. Zaznaczam ci zona daleko. Miał soka.
Nie tak.
Wiedziałem, kurde, że dostaniesz. No za mało H P miałeś, ale dobra. Szukam killi od dołu, co? Z tyłu czy nie? Ej, otwieramy z tyłu?
Jakiego Przemka gumy mam się nie słuchać?
Dobra, jazda może, co?
Co to jest Przemek Guma?
Ja walę, skup się.
No nie wiem, czytam czat, kurwa, stary. Dobra.
Gramy turniej, gościu. Co ty, Kamstar?
Daj czat poczytać, kurwa, nie wiem, wyluzuj. Poczekaj, daj czat poczytać. Nie wiem, zadawajcie jakieś pytanie, bo tu mogę odpowiadać, bo Kazama to w stresie jakimś. Kurwa, Kazama podmienili!
Góra! No tak! Bo...
Nie wiem, stary, info nie dajesz.
Nie słyszałeś?
Wracam, wracam. Słyszałem. Tylko cię bejtowałem.
Do przodu.
Chodź do Katana, do przodu. Dwie, jedna do góry, do góry.
Ok.
Trzecia do góry, dawaj.
Czekaj, bo ja... Dobra, lecę na później.
Na drzewie ląduje, stary.
Dobra.
I musi być, musi przyjść do mnie.
Gdzie jesteś? O kurde.
Nie wiem, zobacz, kurwa, nie.
Zgubiłem cię, zaraz cię znajdę. Kiedyś cię znajdę, widzę cię.
Nie wiem. Kiedyś Kazama mnie znajdzie.
Low ground?
Poczekaj, czas przeczytam sobie szybko, bo widzę.
Chodź na low ground, proszę, low ground!
Kurwa, jaki Logan, stary.
Tarpuję.
Idę do ciebie, no, no. Ja pierdolę, jaka strata masów Kazama piękna.
Trudno, wywalone, zrobię refresha. Masz biga? Nie masz.
Mówię, że piękna. Nie.
Biorę pizzę chyba. A, później. Nie no, teraz.
Nie, nie, chodź.
Kur.
Chodź, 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 chodź. Chodź szybko przebiegniemy.
Dobra, no.
Kazama, to nie trzeba dużo budować nawet.
Okej. Dobra, szukam killi, co?
Ta pizza później na... No szukaj, szukaj, fragesz. pięćdziesiąt cztery. Dawaj masy wszystkie, znaczy jest twarde.
Masz, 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 nie mam twardych prawie. Masz tu pięćdziesiąt.
I daj mi drewno połowę.
Masz. Do przodu.
Do przodu, full. Chodź. Chodź, Kazama. Podmijam.
Idę. Jestem. Nie masz nikogo. Rzucam splasha.
Nie mam macy, nie mam macy, dawaj, dawaj macy.
Masz, masz całe. Prawie połowa.
Weź pizzę wyjeb, weź tu pizzę wyjeb, pizzę wyjeb.
Okej, okej, okej. No. Ja walę.
Ej, zostaw tą pizzę, zostaw tą pizzę dla mnie tam.
Aha, bo ty...
Ja zaraz przyjdę i wyrzuć tam splesze.
No to ja mam tu żreć, czy co? Co ty robisz? Co mam robić?
No kurwa, napi... Jesz tą pizzę? Po chuj ty to jesz?
No, żre, no nie wiem, gadałeś, mam... <laughs> Nie wiem.
Wypierdalaj! Ja pierdolę, dawaj splesze.
Masz tu całe splesze, ja wypierkwaczam stąd. Idę kogoś nawalić.
Idź healować.
Ja walę, nie miałem mamo, żeby go nawalić. Nie chce mi się przecież. <laughs> Top dziesięć dopiero, nie chce mi się. Co ty? Nie wiem co... Stary, nie wiedziałem, o co ci chodzi. Jak już pizza?
Ale żeś pizzę mi wpierdoli, ty sobie.
<laughs>